Czy życie może mieć sens nawet w największym cierpieniu? Czy istnieje coś, co nadaje znaczenie naszym dniom, nawet wtedy, gdy wszystko wokół nas się rozpada? To pytanie nurtowało ludzkość od zarania dziejów, ale mało kto odpowiedział na nie z taką głębią jak Viktor Frankl. Człowiek, który przeżył piekło nazistowskich obozów koncentracyjnych i odkrył w tym doświadczeniu coś niezwykłego. Odkrył, że nawet w obliczu śmierci, upokorzenia i absolutnej rozpaczy człowiek może zachować swoją godność i odnaleźć sens. Dzisiaj zabiorę Cię w podróż przez logoterapię, terapię sensu życia stworzoną przez Viktora Frankla. Jeśli kiedykolwiek czułeś pustkę egzystencjalną, jeśli pytałeś siebie, po co to wszystko, jeśli budzisz się rano i nie wiesz, dokąd zmierzasz, ten film jest właśnie dla Ciebie. Odkryjemy razem, jak odnaleźć swój unikalny cel życiowy i jak zmienić cierpienie w źródło siły. Jeśli jesteś gotowy na tę głęboką refleksję, zostań ze mną. I jeśli chcesz więcej treści o Viktorze Franklu, logoterapii i poszukiwaniu sensu, subskrybuj kanał i naciśnij dzwonek, aby nie przegapić żadnej refleksji. Zaczynamy. Viktor Frankl urodził się w Wiedniu w 1905 roku, w czasach, gdy psychoanaliza Freuda i psychologia indywidualna Alflera kształtowały sposób, w jaki rozumiano ludzką psychikę. Frankl studiował medycynę, specjalizował się w neurologii i psychiatrii, ale już od młodości czuł, że czegoś brakuje w dominujących teoriach psychologicznych. Freud mówił o popędach, o libido, o konfliktach seksualnych. Adler skupiał się na dążeniu do władzy, na poczuciu niższości. Ale Frankl widział coś głębszego, widział, że to, co naprawdę porusza człowiekiem, to nie tylko popędy czy pragnienie władzy. To przede wszystkim poszukiwanie sensu. W 1942 roku życie Frankla uległo radykalnej zmianie. Został deportowany wraz z rodziną do getta w Theresienstadt, a następnie do Auschwitz. Tam stracił matkę, ojca i żonę. Tam każdego dnia stał w obliczu śmierci. Tam widział najgorsze, co człowiek może zrobić drugiemu człowiekowi. Ale to właśnie tam, w tym piekle na ziemi, Frankl zrozumiał coś fundamentalnego o naturze ludzkiej egzystencji. W obozie koncentracyjnym Frankl obserwował, jak różni ludzie reagują na ekstremalne cierpienie. Jedni poddawali się rozpaczy, tracili wolę życia, umierali psychicznie, zanim umierali fizycznie. Inni, nawet w najbardziej nieludzkich warunkach, zachowywali swoją godność, pomagali innym, znajdowali małe powody, aby przetrwać jeszcze jeden dzień. Co sprawiało różnicę? Frankl doszedł do wniosku, że nie była to kwestia siły fizycznej czy szczęścia. To była kwestia sensu. Ci, którzy mieli powód, aby żyć, dla kogo, dlaczego, mieli większą szansę przetrwania. Ci, którzy utracili sens, umierali szybciej. Frankl cytował słowa Nietzschego.
Kto ma po co żyć, zniesie niemal każde jak. To zdanie stało się fundamentem logoterapii. Sens życia nie jest czymś, co otrzymujemy. To coś, co musimy odkryć, stworzyć, wypełnić. I to my jesteśmy odpowiedzialni za jego odnalezienie. Po wyzwoleniu z obozu Frankl wrócił do Wiednia i napisał swoje najsłynniejsze dzieło Człowiek w poszukiwaniu sensu. Książka ta stała się jednym z najważniejszych tekstów psychologicznych XX wieku. Została przetłumaczona na dziesiątki języków i sprzedana w milionach egzemplarzy. Dlaczego? Ponieważ dotykała czegoś uniwersalnego. Każdy z nas w jakimś momencie życia zadaje sobie pytanie, po co to wszystko? I to właśnie na to pytanie Frankl próbował odpowiedzieć. Więc czym właściwie jest logoterapia? Nazwa pochodzi od greckiego słowa logos, które oznacza sens. Logoterapia to terapia sensu życia. W przeciwieństwie do psychoanalizy, która skupia się na przeszłości i konfliktach wewnętrznych, logoterapia koncentruje się na przyszłości i na tym, co nadaje życiu znaczenie. Frankl wierzył, że podstawowym motywem działania człowieka nie jest przyjemność, jak twierdził Freud, ani władza, jak uważał Adler, jak to wola sensu. Pragnienie, aby nasze życie miało cel, aby nasze działania miały znaczenie, aby nasza egzystencja nie była przypadkowa ani pusta. Frankl pisał, człowiek nie jest napędzany przez popędy, ale przyciągany przez wartości. Widzimy tu fundamentalną różnicę. Nie jesteśmy tylko istotami reaktywnymi, które odpowiadają na bodźce. Jesteśmy istotami proaktywnymi, które dążą do czegoś, co wykracza poza nas samych. I to właśnie to dążenie nadaje naszemu życiu kierunek. Logoterapia opiera się na trzech podstawowych założeniach filozoficznych. Po pierwsze, życie ma sens w każdych okolicznościach, nawet w najbardziej tragicznych. Po drugie, główną motywacją człowieka jest wola sensu, pragnienie odkrycia i realizacji znaczenia w swoim życiu. Po trzecie, człowiek ma wolność woli, aby znaleźć sens. Nawet gdy nie możemy zmienić sytuacji, możemy zmienić naszą postawę wobec niej. To trzecie założenie jest szczególnie ważne. Frankl mówił o ostatniej ludzkiej wolności, tej, której nikt nie może nam odebrać. Można zabrać nam wszystko, majątek, zdrowie, bliskich, godność fizyczną, ale nie można zabrać nam wolności wyboru naszej postawy. To jest coś, co zawsze pozostaje w naszych rękach. I to właśnie ta wolność czyni nas ludźmi. Jeśli ten sposób myślenia rezonuje z tobą, zostaw lajka pod tym filmem. To pomaga mi dotrzeć do kolejnych osób, które poszukują sensu w swoim życiu. I koniecznie subskrybuj kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Ale jak konkretnie odnaleźć sens? To jest pytanie, które zadaje sobie każdy, kto zaczyna zgłębiać logoterapię.
Frankl wskazał trzy podstawowe drogi, przez które możemy odkryć sens w życiu. Pierwsza droga to wartości twórcze, druga to wartości przeżyciowe, trzecia to wartości postawy. Przyjrzyjmy się każdej z nich. Wartości twórcze to sens, który odnajdujemy przez to, co dajemy światu. To może być nasza praca, nasze projekty, nasza sztuka, nasza nauka. Kiedy tworzymy coś wartościowego, kiedy wnosimy coś dobrego do świata, kiedy nasze działania mają pozytywny wpływ na innych, znajdujemy sens. Nie chodzi tu tylko o wielkie osiągnięcia. Możesz być nauczycielem, który inspiruje młode pokolenie. Możesz być rodzic, który wychowuje dzieci. Możesz być rzemieślnikiem, który tworzy piękne przedmioty. Możesz być wolontariuszem, który pomaga potrzebującym. Każda praca, każde działanie, które ma cel wykraczający poza nas samych, może być źródłem sensu. Frankl podkreślał, że nie ma zawodów lepszych czy gorszych pod względem sensu. Nie liczy się status społeczny ani wysokość zarobków. Liczy się to, czy twoja praca ma znaczenie dla ciebie i dla innych. Czy widzisz w niej cel? Czy czujesz, że przyczyniasz się do czegoś większego? Jeśli tak, to twoja praca staje się źródłem sensu. Druga droga to wartości przeżyciowe. To sens, który odkrywamy przez to, co otrzymujemy ze świata. Może to być doświadczenie piękna. Zachód słońca, symfonia Beethovena, wiersz Miłosza. Może to być kontakt z naturą, chwila ciszy w lesie, widok gwiazd na niebie. Ale przede wszystkim wartości przeżyciowe to miłość. To doświadczenie głębokiej więzi z drugim człowiekiem. Frankl uważał, że miłość jest jednym z najpotężniejszych źródeł sensu w życiu. W obozie koncentracyjnym Frankl często myślał o swojej żonie. Nie wiedział, czy żyje, czy nie. Ale samo jej wspomnienie, samo doświadczenie miłości, którą do niej czuł, dawało mu siłę do przetrwania. Pisał: człowiek, który ma kogo kochać i dla kogo żyć, jest w stanie znieść niemal wszystko. Miłość nie polega tylko na fizycznej obecności drugiej osoby. Miłość to dostrzeżenie jej unikalności, jej niepowtarzalnej istoty. I to doświadczenie może trwać nawet wtedy, gdy ta osoba już nie jest z nami. Wartości przeżyciowe uczą nas również otwartości na piękno i dobro, które nas otacza. W naszym zabieganym, stresującym życiu często zapominamy się zatrzymać i po prostu być. Zapominamy zauważyć piękno dnia, uśmiech dziecka, dobroć nieznajomego. A to właśnie te małe momenty mogą nadawać głęboki sens naszej egzystencji. Trzecia droga to wartości postawy.
To najbardziej paradoksalna i być może najgłębsza droga do sensu. Frankl odkrył ją w obozie koncentracyjnym. Kiedy wszystko inne zostało mu odebrane, kiedy nie mógł już tworzyć, kiedy nie mógł doświadczać miłości w tradycyjny sposób, pozostała mu jeszcze jedna rzecz – wybór postawy wobec cierpienia. Frankl zauważył, że nawet w sytuacji totalnej bezsilności człowiek może wybrać, jak na nią zareaguje. Może poddać się rozpaczy i nihilizmowi, albo może przyjąć postawę godności, odwagi, wewnętrznej wolności. Może odmówić złamania swojego ducha, nawet gdy jego ciało jest torturowane. I to właśnie ta postawa, ten wewnętrzny wybór staje się źródłem głębokiego sensu. Frankl pisał: kiedy nie możemy zmienić sytuacji, wyzwaniem jest zmiana siebie. Cierpienie przestaje być cierpieniem w momencie, gdy znajduje sens. To nie oznacza, że powinniśmy szukać cierpienia. Oznacza to, że kiedy cierpienie jest nieuniknione, kiedy nie możemy go uniknąć ani zmienić, możemy nadal wybrać naszą postawę. I ta postawa może być aktem godności, aktem sensu. To jest niezwykle ważne dla wszystkich, którzy doświadczają trudności w życiu. Strata bliskiej osoby, choroba, niepowodzenie, samotność – każde z tych doświadczeń może stać się źródłem rozpaczy, ale może też stać się okazją do wzrostu, do odkrycia wewnętrznej siły, do głębszego zrozumienia życia. Wszystko zależy od naszej postawy. Teraz chciałbym, abyś się na chwilę zatrzymał i zastanowił. Jak ty odnajdujesz sens w swoim życiu? Czy jest to praca, którą wykonujesz? Czy relacje, które budujesz? Czy sposób, w jaki stawiasz czoła trudnościom? Napisz w komentarzach. Podziel się swoją historią. To pomoże nie tylko tobie uporządkować myśli, ale też może zainspirować innych. I jeśli ten film cię porusza, udostępnij go komuś, kto być może właśnie teraz szuka sensu w swoim życiu. Ale co zrobić, gdy czujemy pustkę egzystencjalną? Kiedy nasze życie wydaje się bez celu, bez kierunku, bez znaczenia? Frankl nazwał to zjawisko egzystencjalną próżnią i ostrzegał, że jest to coraz powszechniejszy problem we współczesnym świecie. Dlaczego? W przeszłości ludzie mieli jasno określone role społeczne, tradycje, wartości przekazywane z pokolenia na pokolenie. Istniały struktury, które nadawały sens. Religia, rodzina, społeczność lokalna. Dzisiaj wiele z tych struktur się rozpadło. Żyjemy w świecie relatywizmu wartości, gdzie mówi się nam, że wszystko jest równie dobre, że nie ma obiektywnych celów, że sens jest tylko iluzją. Dodatkowo konsumpcjonizm wmawia nam, że szczęście leży w posiadaniu, w przyjemności, w spełnianiu pragnień. Ale kiedy już to wszystko mamy, często odkrywamy, że to nie wystarcza.
Że coś nadal brakuje. Egzystencjalna próżnia objawia się na różne sposoby. Może to być poczucie nudy, apatia, brak motywacji. Może to być uczucie, że nasze życie jest mechaniczne, puste, pozbawione głębi. Może to być depresja, lęk, zależności, próby zapełnienia wewnętrznej pustki przez alkohol, narkotyki, seks, zakupy, pracę. Ale wszystkie te strategie są skazane na niepowodzenie, ponieważ nie dotykają korzenia problemu. Problem nie leży w braku przyjemności czy stymulacji, problem leży w braku sensu. Frankl ostrzegał przed tym, co nazwał redukcjonizmem. To tendencja do sprowadzania człowieka tylko do jednego wymiaru – biologicznego, psychologicznego, społecznego. Freud redukował człowieka do popędów, marksiści do warunków ekonomicznych, behawioryści do reakcji na bodźce. Ale człowiek jest czymś więcej. Człowiek to istota duchowa, która poszukuje sensu. I jeśli ignorujemy ten wymiar, jeśli traktujemy człowieka tylko jako maszynę biologiczną czy produkt społeczny, wtedy nieuchronnie prowadzimy do nihilizmu i egzystencjalnej próżni. Jak więc wyjść z tej próżni? Frankl mówił, że nie możemy pytać życie, jaki jest jego sens. To życie pyta nas. To życie stawia przed nami pytania, wyzwania, sytuacje, które wymagają odpowiedzi. I my musimy odpowiedzieć, nie słowami, ale działaniami, wyborami, postawą. Sens nie jest czymś, co możemy po prostu wymyślić czy zdecydować arbitralnie. Sens jest czymś, co odkrywamy, gdy jesteśmy otwarci, uważni, odpowiedzialni. Kluczowe słowo tutaj to odpowiedzialność. Logoterapia kładzie ogromny nacisk na odpowiedzialność człowieka za własne życie. Nie możemy zrzucić tej odpowiedzialności na innych, na społeczeństwo, na los, na Boga. Oczywiście jesteśmy kształtowani przez nasze okoliczności, przez naszą przeszłość, przez geny i środowisko, ale zawsze pozostaje nam przestrzeń wolności, przestrzeń wyboru. I w tej przestrzeni jesteśmy odpowiedzialni. Frankl lubił opowiadać o swoim pierwszym wykładzie w Stanach Zjednoczonych. Zobaczył statuę wolności na wschodnim wybrzeżu i powiedział: powinniście wznieść statuę odpowiedzialności na zachodnim wybrzeżu. Wolność bez odpowiedzialności to chaos, to egoizm, to nihilizm. Prawdziwa wolność to wolność do czegoś, nie tylko od czegoś. To wolność do przyjęcia odpowiedzialności za swoje życie, do znalezienia i zrealizowania swojego unikalnego sensu. Każdy z nas ma swój unikalny sens do odkrycia. Nie ma uniwersalnego sensu życia, który pasowałby do wszystkich. Sens jest osobisty, konkretny, zmienny.
To, co nadawało sens twojemu życiu 10 lat temu, może być inne niż to, co nadaje sens dzisiaj. Sens może się zmieniać w zależności od etapu życia, okoliczności, doświadczeń. I to jest normalne. Ważne jest, abyś był otwarty na te zmiany, abyś ciągle pytał siebie, czego życie ode mnie teraz wymaga. Co jest moim zadaniem w tej chwili? Czasami sens jest wielki i oczywisty. Napisać książkę, założyć rodzinę, pomóc w społeczności. Ale czasami sens jest mały i prosty. Uśmiechnąć się do sąsiada, nakarmić bezdomnego psa, wysłuchać przyjaciela w trudnej chwili. Frankl podkreślał, że nie ma małych czy wielkich sensów. Każdy moment życia stawia przed nami pytanie o sens. I każda nasza odpowiedź ma znaczenie. Logoterapia oferuje konkretne techniki, które pomagają ludziom odnaleźć sens i radzić sobie z trudnościami egzystencjalnymi. Jedną z najciekawszych jest intencja paradoksalna. To technika szczególnie przydatna dla osób borykających się z lękiem czy obsesyjnymi myślami. Polega na tym, że zamiast walczyć z objawem, zamiast go unikać, celowo go wywoływamy lub wyolbrzymiamy. Na przykład, jeśli ktoś boi się czerwienienia na twarzy w obecności innych, terapeuta może poprosić go, aby celowo próbował się zaczerwienić. Paradoksalnie ta intencja często prowadzi do zmniejszenia objawu, ponieważ przerywa błędne koło lęku, który sam w sobie wzmacnia problem. Frankl używał tej techniki z dużym sukcesem w leczeniu nerwic lękowych, fobii i zaburzeń snu. Inna technika to derefleksja. Polega ona na odwróceniu uwagi od siebie i skierowaniu jej na coś zewnętrznego, na sens, na inną osobę. Wiele problemów psychologicznych wynika z nadmiernej koncentracji na sobie, na swoich odczuciach, na swoich lękach. Frankl nazywał to hiperrefleksją. Im bardziej myślimy o tym, żeby zasnąć, tym trudniej nam zasnąć. Im bardziej się martwimy, czy jesteśmy szczęśliwi, tym mniej szczęśliwi się czujemy. Derefleksja polega na tym, aby przestać obsesyjnie obserwować siebie i zaangażować się w coś znaczącego poza sobą. Frankl pisał, szczęście nie może być celem. Im bardziej się o nie staramy, tym bardziej nam umyka. Szczęście przychodzi jako efekt uboczny, gdy angażujemy się w coś wartościowego, gdy znajdujemy sens. To samo dotyczy wielu innych rzeczy. Miłości, spokoju, spełnienia. Nie możemy ich uchwycić bezpośrednio, ale kiedy żyjemy sensownie, one przychodzą same. Innym ważnym narzędziem logoterapii jest dialog sokratejski. Terapeuta nie narzuca pacjentowi gotowych odpowiedzi ani rozwiązań. Zamiast tego zadaje pytania, które pomagają pacjentowi samodzielnie odkryć jego własny sens. Co jest dla ciebie naprawdę ważne? Czego pragniesz głęboko w sercu? Co byś żałował, gdybyś nie zrobił w swoim życiu? Co daje ci poczucie spełnienia?
Poprzez taki dialog pacjent stopniowo odkrywa to, co Frankl nazywał sumieniem egzystencjalnym, wewnętrznym głosem, który wie, jaki jest nasz sens. Ale logoterapia to nie tylko techniki terapeutyczne, to przede wszystkim filozofia życia, sposób patrzenia na świat. I tę filozofię każdy z nas może zastosować w swoim codziennym życiu. Jak więc praktycznie żyć zgodnie z zasadami logoterapii? Jak zastosować te idee w naszym własnym życiu? Pozwól, że podzielę się kilkoma wskazówkami. Po pierwsze, zadawaj sobie pytania o sens. Nie unikaj tych trudnych pytań. Po co to robię? Co jest naprawdę ważne? Czego życie ode mnie wymaga w tej chwili? Te pytania mogą być niewygodne, mogą budzić lęk, ale są konieczne. Życie nieprzemyślane, jak mówił Sokrates, nie jest warte przeżycia. Regularnie zatrzymuj się i reflektuj nad swoim życiem. Po drugie, przyjmij odpowiedzialność. Przestań obwiniać innych okoliczności, przeszłość za to, jak wygląda twoje życie. Tak, możesz nie być odpowiedzialny za to, co ci się przydarzyło, ale jesteś odpowiedzialny za to, jak na to zareagujesz. Zawsze masz wybór w kwestii swojej postawy. I to jest twoja moc. Po trzecie, znajdź coś, co wykracza poza ciebie. Sens nie leży w narcystycznym koncentrowaniu się na sobie, na swoim szczęściu, na swoim komforcie. Sens leży w zaangażowaniu się w coś większego, w drugą osobę, w ideę, w dzieło, w wartość. Zapytaj siebie, jak mogę służyć? Jak mogę przyczynić się do dobra? Nawet małe gesty mają znaczenie. Po czwarte, transformuj cierpienie. Nie szukaj cierpienia, nie gloryfikuj go. Ale kiedy już się pojawi, a nieuchronnie się pojawi, bo życie to nie tylko radość, poszukaj w nim sensu. Co to doświadczenie może mnie nauczyć? Jak mogę dzięki niemu wzrosnąć? Jaką postawę mogę przyjąć? Cierpienie bez sensu jest nie do zniesienia, ale cierpienie, które ma znaczenie, staje się możliwe do przyjęcia, a nawet może nas wzmocnić. Po piąte, żyj autentycznie. Nie pozwól, aby zewnętrzne oczekiwania, presja społeczna, moda czy propaganda dyktowały ci, jak powinieneś żyć. Słuchaj swojego wewnętrznego głosu. Odkryj swój własny, unikalny sens. To, co jest sensowne dla innych, niekoniecznie będzie sensowne dla ciebie. Masz prawo do własnej drogi. Po szóste, pamiętaj o przemijalności. Frankl mówił, że świadomość śmierci, świadomość, że nasze życie jest ograniczone, nadaje mu większą wagę. Jeśli mielibyśmy nieskończoność, moglibyśmy wszystko odkładać na później. Ale ponieważ nasze życie jest skończone, każda chwila ma znaczenie. Każdy dzień to dar, który możemy wypełnić sensem lub zmarnować. Wybór należy do nas.
Po siódme, praktykuj wdzięczność. Nawet w trudnych czasach zawsze jest coś, za co możemy być wdzięczni. Może to być zdrowie, może to być bliska osoba, może to być piękny dzień. Może to być po prostu fakt, że żyjemy. Wdzięczność otwiera nas na wartości przeżyciowe, pomaga nam dostrzec dobro, które nas otacza. Po ósme, buduj relacje. Jak już wspomniałem, miłość jest jednym z najpotężniejszych źródeł sensu. Inwestuj w swoje relacje, poświęć czas bliskim, bądź obecny, słuchaj, kochaj, wspieraj. W epoce mediów społecznościowych i powierzchownych kontaktów głębokie, autentyczne relacje są rzadkie i cenne. Po dziewiąte, twórz. Nieważne, czy jesteś artystą, naukowcem, rzemieślnikiem czy rodzicem, twórz coś wartościowego, pozostaw po sobie coś dobrego. Może to być dzieło sztuki, może to być projekt społeczny, może to być dobrze wychowane dziecko, może to być po prostu seria życzliwych gestów. Każdy akt tworzenia jest aktem sensu. Po dziesiąte, nigdy nie trać nadziei. Nawet w najciemniejszych chwilach, nawet gdy wszystko wydaje się stracone, zawsze jest możliwość odkrycia sensu. Frankl przeżył Auschwitz. Jeśli on był w stanie znaleźć sens w takim piekle, to my możemy znaleźć sens w naszych trudnych.